Witam wszystkich, dzień dobry. Polonez wrócił z remontu blacharskiego. A ja wam chciałem pokazać właśnie, jak to wyszło wszystko. Ten pomarańczowy to z palety Chryslera. No i widać, że ledwie biedak wrócił, już pierwsze kursy jakieś robocze. Stalówki czternastki poszerzone, poszerzałem je sam. Jeśli to kogoś w ogóle interesuje, dostało auto przy okazji no, nową antenę, taki smaczek, powiedzmy sobie. Przednia szyba jest nowa z tym paskiem przyciemnianym. Z dwóch powodów ją wymieniłem, dlatego że tamta już po prostu yy, zaczęła się też rozwarstwiać, tak? No i ten pasek zawsze mi się podobał. Miał być jeszcze zderzak, ale coś tam ktoś się nie wywiązał, więc na razie założyliśmy ten. Ale poszły też takie rzeczy jak oryginalne kierunkowskazy, te zamienniki. No nie wiem, jak, jak te się będą spisywać, jak to wszystko będzie, wiecie, się trzymać kupy. Czy nie będzie czasami załazić też parą wodną. No to wszystko się okaże, tak? Co było robione, no to którzy, kto, kto śledzi tam kanał, to wie. Podłoga cała, progi wewnętrzne, zewnętrzne, tam słupki, tutaj słupki przy szybie przedniej, gdzieś tam na dachu pod uszczelką wyszły. No wszystko to, co było tam do wyspawania, jest wyspawane, polakierowane i, i tak to jest. Wcześniej auto, a to już Wam mówiłem, hamulce ma inne oczywiście, przód. Z przodu są dwieście sześćdziesiąt tarcze wentylowane <clears throat> z większymi zaciskami oczywiście. Jakie plany na przyszłość? No to jeszcze zobaczyć, co tam z silnikiem się dzieje. No niby chodzi, niby jeździ, niby jest wszystko ok, ale e, chętnie bym zajrzał właśnie do głowicy, co tam, jak tam. Auto u mnie jest dwa lata, teraz będzie w wakacje, także no mam go półtora, półtorej roku. Przejechałem nim jakieś czternaście tysięcy. Nic się na razie z silnikiem nie dzieje. A właściciel, ten, który, od którego kupiłem, twierdzi, że no ten przebieg, który jest licznikowy, to i tak jest dużo niższy, ponieważ auto rzekomo miało mieć kręcony licznik do przodu w wiadomym celu, żeby coś tam przyoszczędzić. Auto było w firmie, jeździło jakieś, także czy to jest prawda, czy to nie jest prawda, nie wiem. No, przy Polonezie to też niewielkie ma znaczenie, bo czasami ten przebieg stu tysięcy to już wiecie, o co chodzi, tak? Ale nie zawsze. No i tak to się w całości prezentuje.
Do złożenia jest jeszcze cały środek oczywiście <clears throat> i skórzane fotele, które nie wiem, czy się dadzą upchnąć z racji tego, że no niby nie są wiele, wiele wyższe i wiele szersze, a jednak tutaj tego miejsca ze względu na tą ścianę grodziową z tyłu, na tą grodź, wiecie, że to jest kabina ta e, krótka, no to tutaj nie ma pola manewru. Zobaczymy, jak to mm, wyjdzie, przymierzymy. Teraz będzie okazja ku temu, bo jeszcze nie ma środka, gdyby jakiś uchwyt trzeba przerobić, no to jest szansa na to, ale to tak jak mówię, na spokojnie już będziemy to wszystko kompletować. Są jeszcze takie owiewki, teraz wam pokażę. Owiewki Heko oczywiście. Oczywiście ta owiewka jest tylko tak, wiecie, nie wsunięta pod szybę, tylko przy-, położona, żeby wam jakoś to pokazać, że taki kolor, taki odcień, nie wiem. Może nawet to będzie pasować. One mają taki właśnie żółty odcień. Zastanowimy się, napiszcie z owiewkami, bez owiewek. A tutaj przed wami te fotele, o których wspominałem, skórzane, rodem z jakiegoś Audi. Dla porównania macie tutaj fotel pasażera, oryginał, i tutaj fotel ten skórzany. No, cały ambaras polega na wysokości tych foteli. Tamte są troszkę niższe już na samym początku, widzicie, to już jest różnica. Niby wydaje się niewiele, ale ten Polonez wcale tej kabiny nie ma takiej obszernej. No i grubości samego oparcia tutaj, to jak daleko da się to, wiecie, odjechać do tyłu, ale to tak jak mówię, wszystko jak będą przymiarki, zobaczymy, zastanowimy się. Raczej będzie ciężko to upchnąć w taki sensowny sposób oczywiście, żeby się tym dało jeszcze jeździć, nie? No bo nie chodzi tylko, żeby wsadzić.